No witam, witam, ludziska, z tej strony Krzychu Zolt, a dzisiaj jest takie y, jakby lekkie powiadomo, powiadomionko, gdyż iż ponieważ chodzi o to, jak będą wyglądały odcinki. No więc, y, jeśli chcecie odcinki z tej gry, czyli Apex Legends sezon piąty, no to napiszcie w komentarzu, jak będą przynajmniej trzy komentarze, no to zacznę robić odcinki z tej gry. Odcinki z Korpensem po, powinny się pojawić poniedziałek albo wtorek lub środa. Y, normalne odcinki Simsy w tygodniu jakoś, myślę. A jak będą wyglądały? Myślę, że będą montowane, jakieś coś będzie pododawanie, cięcia porobione, przejścia fajne. No, także co, subskrybujcie, komentujcie. So- y, Nagrywam taki krótki film, bo jest y, późno, a no nie miałem czasu, no nie miałem czasu dzisiaj, przyznam się, y, jakiegoś vlogaska, bo chciałem ogarnąć to właśnie, już niedługo myślę, także, także no. Y, ja się z wami żegnam, no, także bye bye, pa. Subuj, subuj, subskrybuj kanał.